Na pewno pamiętasz, jak byliśmy w Zakopanem na feriach. Może być?
Może być.
To jest dla ciebie. Ale mam dla ciebie coś jeszcze.
Dziękuję.
Jesteś gotowa?
No chyba. Co to?
No i tak postanowiłem, że... Dzień dobry, z tej strony Karolek dziewięćdziesiąty piąty i przegrałem zakład, więc muszę zrealizować jego założenia. Wiem, że minęło troszeczkę czasu, ale lepiej późno niż wcale. Więc dzisiejszy zakład prezentuje się następująco. Na pewno pamiętacie, że jakiś czas temu byłem z żoną na urlopie, z teściami. No miałem takie, taką, taką zimową, no już mamy czerwiec, kuźwa, jaka zimowa. I wtedy dodałem zdjęcie na wyjeździe i żona pod tym zdjęciem napisała mi, że za każde polubienie Karol kupuje mi jedną różę. I trochę tych polubień było, w sensie naprawdę bardzo dużo. No i jak się okazuje, jest ponad tysiąc polubień, grubo ponad tysiąc polubień, co oznacza tylko tyle, że biorąc średnią cenę za każdą różę, to teraz musiałbym wydać około pięciu i pół, sześciu tysięcy złotych, licząc w przeliczeniu, więc kupowanie kwiatów po takim czasie uznałem, że to będzie troszeczkę... Yy, można kupić znacznie lepszy prezent. I postanowiłem, że kupię żonie coś do sześciu tysięcy złotych, no bo ona sama robi mi e, dużo niespodzianek. E, Między innymi ostatnio właśnie dostałem, zobaczcie, to jest przepiękny gramofon, który dostałem od mojej żony. Ja przyznaję się bez bicia. Ostatnio byłem niefajnym <laughs> mężem, dlatego że wszystko, co mieliśmy, zainwestowałem e, w kostkę brukową i wszystko, co robiliśmy przy domu. Ale ten gramofon to jest przepiękna rzecz. Ja wam coś pokażę. Poczekaj. Jak dobrze wiecie, jestem ogromnym fanem <laughs> Krzysia Krawczyka. No i posłuchać Krzysia na winylu to jest sztos. Zobaczcie to, moi drodzy. Oh yeah. To jest to! No słuchajcie, posłuchanie Krzysia Krawczyka o takiej porze Bella Fantastico. Dziękuję, żono. Od czasu do czasu też zaczęliście już mi e, pisać, kiedy wreszcie zrealizuję swój zaplanowany e, zakład, w którym miałem kupić żonie tyle róż, ile dostanie e, polubień. Więc tak jak mówię, pomyślałem, że zrobimy coś lepszego, a moi drodzy, już wam wytłumaczę co. I myślę, że to będzie dobry pomysł i fajny pomysł na odcinek, bo wraca stary Karolek. Żona od dwa tysiące siedemnastego roku e, dysponuje starym telefonem, to znaczy robi wszystkie swoje zdjęcia telefonem iPhone osiem plus. I pomyślałem, że to będzie dobry moment po pięciu latach, żeby wymienić jej telefon na znacznie lepszy. A na chwilę obecną najlepszy telefon, jaki jest, jeżeli chodzi o segment iPhone'ów, bo bardzo lubimy firmę Apple, to będzie iPhone trzynaście Pro. Dobrze, że żony nie ma w domu, to mogę sobie spokojnie pogadać i chyba taki dzisiaj będzie prezent. Po prostu zamówię jej iPhone'a, żeby wreszcie miała lepszy telefon do robienia zdjęć i żeby była przede wszystkim zadowolona i spełniona, bo robi bardzo fajne zdjęcia i przede wszystkim pożycza Telefon do zdjęć na chwilę obecną ode mnie, bo ja mam troszeczkę jakby nowszego iPhone'a. W tamtym iPhone'ie jej ósemce plus psuje się już kondycja baterii, tam jest chyba siedemdziesiąt, siedemdziesiąt dziewięć procent, czyli już wyskakuje tak naprawdę serwis. No i tak jak mówię, wypadałoby wreszcie zrealizować swoje założenie, czyli przegrany challenge. Także mamy budżet jakieś sześć tysięcy, powiedzmy, i trzeba zamówić jej dobry telefon. Także co, siadamy. Przeglądając oferty, tak naprawdę najlepszą znalazłem na stronie, której reklamy oczywiście nie będę robił, także zamarzamy loga, bo nie jest to odcinek sponsorowany, jest to tylko i wyłącznie odcinek, w którym chcę sprawić wreszcie przyjemność mojej żonie, bo naprawdę zasługuje na to, żeby mieć wszystko co najlepsze. Także postanowiłem, że będzie to na chwilę obecną jeden z najnowszych iPhone'ów, jaki jest, i będzie to iPhone trzynaście Pro. iPhone trzynaście Pro Max, dwieście pięćdziesiąt sześć gigabajtów, pięć G, sześć siedem, matryca, sto dwadzieścia herców. Kuźwa, nawet ja nie mam takiego telefonu. W tym sklepie można to dostać za sześć tysięcy sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Także jakby nie patrzeć, minimalnie wykraczamy poza budżet, ale wydaje mi się, że nic się nie stanie, jak dopłacimy tam te dwie stówy. Poza tym, jakby patrzeć na odsetki, kiedy miałem zrealizować ten challenge, no to troszeczkę czasu już minęło <laughs> w tył, także i tak dałem ciała, dałem dupy, przyznaję się oficjalnie. Mam nadzieję, że żona jeszcze nie wróciła, bo nagrywam ten film tak, jak tylko się da.
Soon after.
No i dobra, zamówienie mamy złożone, także mam nadzieję, że dotrze mi to na Dzień Dziecka, ewentualnie dzień później. I tak, mamy zamówienie na telefon, który kosztował sześć tysięcy sto sześćdziesiąt dziewięć, jakaś tam dziwna różnica cenowa wskoczyła, plus szkło hartowane, wiadomo, żeby gdzieś tam przykleić sobie na ten... Dzwony biją. Czy ja właśnie zbankrutowałem? No to jak już trochę dołożymy w ramach tego, że jest lekka obsuwa, to mam nadzieję, że nic się nie wydarzy. Także wracam do Was za kilka dni, jak tylko przyjdzie do mnie paczka, jak przyjdzie do mnie telefon. No i pokażę Wam, jak to wszystko się prezentuje. A później zrobimy żonie niespodziankę. Także <laughs> do zaraz, do za kilka dni.
Meanwhile, back in the lowlands.
Jakiś podpis trzeba czy coś? No, dziękuję bardzo, do widzenia. No, więc jakby nie patrzeć, to paczka do nas e, dotarła. E, żony na szczęście znowu nie ma e, w domku, wyszła z córą na spacer, także e, zaraz zobaczymy. Także zaraz zobaczymy, co znajduje się w środku, czy wszystko doszło tak, jak powinno. No i co? Idziemy sprawdzić.
Moments later.
No i sprawa wygląda tak, że telefon e, już mamy, teraz go na spokojnie sobie e, otworzymy. No i zobaczymy, czy wszystko, co jest w środku, się zgadza, czy jest tak, jak powinno e, być. To lecimy. Otwieramy oczywiście pudełeczko nożykiem do tapet, moim z budowy. Wiecie, ile on przeżył? Co to jest za nożyk do tapet? Ile on czasu już jest ze mną około fortuny. E, a propos koła fortuny, to te wszystkie challenge, które są tam, też będą się pojawiały, bo wraca stary Karolek. Dzień dobry!
Okej. I co my tu mamy? Oh yeah. Oh yeah. No i jest nasz zakup, moi drodzy. Aż ciężko w to uwierzyć. Jakie przepiękne otwarcie. Ty. Ja nic o tym nie wiem, bo ja ogólnie nie korzystałem z takiego y, telefonu. No i dobra, i co? Myślicie, że żona będzie zadowolona z tego prezentu? Tym bardziej, że żona teraz robi dużo zdjęć. Zapraszam do niej na Instagrama. Pięknie się prezentuje. O, oczywiście opakowania nie będę otwierał. I oczywiście szybka, o której wam mówiłem, czyli szybkę e, również mamy. Oczywiście zadbamy o to, żeby przykleić Asiuce. Ona aż tak dużo nie kosztowała, bo około chyba trzydziestu czy trzydziestu pięciu złotych. W każdym razie, jak widzieliście na zamówieniu, zamknęliśmy się w kwocie sześć tysięcy dwieście złotych. Także naprawdę zasłużone. Ojej, żona będzie w siódmym niebie. I wyobraźcie sobie sytuację, że telefon, na którym działa obecnie, czyli na iPhone'ie osiem plus, ma go tak naprawdę od dwa tysiące siedemnastego roku, czyli przez tyle lat na już dość słabej kondycji baterii i ciągle psującym się aparacie, bo, bo gdzieś tam do robienia zdjęć, których potrzebuje, pożycza tak naprawdę telefon ode mnie, czyli mojego, mojego dwunastkę. My bardzo ogólnie robi, lubimy Apple'a, to jest dla nas bardzo fajna firma, bardzo fajnie się pracuje, przede wszystkim robi zdjęcia na tych telefonach, one się w żaden sposób nie wieszają. Mam nadzieję, że ten prezent e, no będzie z niego zadowolona. Ona już w ogóle nie pamięta o tym, że ja miałem jej kupić e, tysiąc róż, mm, ponad tysiąc róż za te wszystkie polubienia, które miała na Instagramie. Także tak jak mówię, mam nadzieję, że bardzo się ucieszy. Z tego powodu muszę jeszcze ogarnąć, ale w domu wydaje mi się, że mamy e, jakąś e, kokardkę, bo może tak to zrobimy. No nie jest to co prawda samochód, ale tak jak mówię, będzie, na pewno <laughs> będzie zadowolona, także ogarniam kokardkę. No i co? Przede wszystkim nagramy jakąś reakcję. Ja wam oczywiście później powiem, czy, czy wszystko jest w porządku z tym telefonem, bo wiecie, nie sztuką jest zamówić, ale sztuką jest zrobić takie zamówienie, żeby wszystko było ok i wszystko było w porządku. Także sprawdzimy to, ale najpierw reakcja e, mojej żony. Mam nadzieję, że będzie zadowolona. <laughs> Do zaraz.
Four moments later.
A ja w międzyczasie jadę żonie po różę, chociaż jedną, bo miało być ich tysiąc, a będzie chociaż jedna i fajny telefon. Także do zaraz. Ze sklepu chyba nie będę nagrywał, co? Róża to róża. <laughs> Do zaraz. A jeszcze w międzyczasie wam pokażę, na pewno pamiętacie u mnie na Instagramie, na pewno pamiętacie u mnie na Instagramie, jak mówiłem wam, że siejemy trawę. Zobaczcie, co tutaj się dzieje. Co tutaj z tą trawą się dzieje? Czy ona wyrasta? <laughs> To będzie przepiękne. Nie mogę się doczekać. Hehe.
A little later.
No, więc sprawa wygląda następująco. Wróciłem ze sklepu, przygotowana oczywiście e, różyczka. Asia nie wie, co się dzieje, jak to będzie wyglądać na takiej zasadzie. Jedna długa różyczka, jeszcze nie wiem jak zagadam, ale coś w każdym razie, żeby domyśliła się, że a, to chodzi o tą realizację i powiem jej, że za tysiąc polubień to była jedna różyczka, kochanie, specjalnie dla ciebie, żeby trochę ją w konia zrobić, żeby nie było, wiecie, od razu na petardiksie. A iPhone'a zapakowałem w ten sposób. No i co? Za chwilę reakcja Mojej żony, mam nadzieję, że się ucieszy. Na pewno się ucieszy, bo naprawdę zasłużyła na to, żeby wreszcie spokojnie sobie móc robić zdjęcia nowym telefonem. Mówię, pięć lat używać iPhone'a osiem plus to jest naprawdę bardzo długi okres. No mam nadzieję, że będzie zadowolona. No to co? Czekam, aż wróci, bo jest z córeczką na spacerze. No i zobaczymy, co się wydarzy. Do zaraz.
Much, much later.
Więc witamy Was bardzo serdecznie. Jestem z moją kochaną żoną, która wyszykowała się.
Myślałam, że gdzieś idziemy na randkę.
Myślała, że jakaś <laughs> randeczka. Na randkę y, może później, y, ale teraz y, będę miał coś dla Ciebie, bo mam dla Ciebie niespodziankę. Mam nadzieję, że będziesz zadowolona, y, że się ucieszysz i na chwilę przekazuję Ci kamerę. Ok?
Mam kamerować?
Tak, musisz, musisz to wszystko kamerować.
Dobra.
Nigdy nie nagrywałem takiego filmu, także to jest trochę ciężkie. Kochanie, czy mnie słychać?
<laughs> Chyba słychać.
Chyba słychać.
Te kreseczki tu idą na kamerze.
Idą, idą. Słuchaj, chciałbym, żebyś teraz y, poszła za wyspę na chwilę i ja do ciebie przyjdę.
Do kuchni?
Okej, do kuchni, no.
Dobra. <laughs>
Dobra. Więc mam nadzieję, że niczego się nie spodziewasz i nie spodziewałaś.
No nie.
Już tłumaczę, o co chodzi. Na pewno pamiętasz, jak byliśmy w Zakopanem na feriach takich zimowych, chwilowych. I tam pod jednym zdjęciem moim na Instagramie napisałeś komentarz, że ile lajków ci tam zostawiam pod tym komentarzem, tyle będę musiał kupić ci róż.
Masz je? <laughs>
Chodziło mi o to, że za każdy tysiąc polubień jest jedna róża, więc mam dla ciebie różę.
Aha. <laughs> Dobra, może być.
Może być?
Może być. <laughs>
To, to proszę, to, to jest dla ciebie. Ale mam dla ciebie coś jeszcze.
Dziękuję. Codziennie po jednej będę teraz dostawała?
Tak, będziesz dostawała tysiąc róż, czyli przez trzy najbliższe lata będziesz dostawała po jednej róży.
Te tysiąc?
Co ty na to?
Mi pasuje.
Ogólnie tam było chyba, no ponad tysiąc polubień, nie?
<laughs>
Czyli powiedzmy pięć.
Nie wiem, tysiąc trzysta? Tysiąc czterysta?
No. Liczmy y, średnio, że każda róża kosztuje tam pięć złotych. Pomyślałem, że jednak sprawię ci taki troszeczkę lepszy, bardziej taki przyziemny prezent, żebyś mogła z niego korzystać, a nie tylko kwiaty, bo później musiałbym coś z nimi zrobić. Gdzie pięć tysięcy, znaczy tysiąc kwiatów w jednym miejscu postawić? Kurczę, stresuję się.
Ja bym postawiła gdzieś.
Postawiłabyś tysiąc kwiatów? Ale mam dla ciebie coś lepszego. Mam nadzieję, aż się całe spociłem.
Ja też ze stresu.
Mam nadzieję, że się ucieszysz. Yy, Dobrze wiem, że dbasz o wszystkie swoje rzeczy, które masz. No i mam coś dla ciebie. Uważam, że po tylu latach zasłużyłaś na coś fajnego. Jesteś gotowa?
No chyba. Co to? Telefon?
No. <laughs> Taki był plan.
O ludzie.
Nowiutki iPhone trzynaście Pro. Specjalnie dla ciebie. <laughs> Co ty na to?
Mogę wyłączyć, bo się zestresowałam.
Nie, możesz nagrywać. Ja obiecałem, że nagram reakcję. Że mogę przejąć kamerę.
Nie, nie, lepiej nie. Ja nie wiem, co mam powiedzieć.
Proszę, proszę, to jest, to jest dla ciebie.
Dziękuję. To dla wszystkich dziękuję, bo ja prosiłam o te lajki.
No i tak postanowiłem, że zamiast e, tych wszystkich róż, tych wszystkich kwiatów,
Dobra, nie nagrywaj, bo się zestresowałam.
to ogarnę telefon.
Pożegnaj się ty.
Nie, bo teraz musisz go otworzyć. Zobaczyć, czy wszystko z nim okej.
A, no.
Ja go jeszcze nie otwierałem. Dobra, można obciąć spokojnie. Miły pan.
No i żebym pudełka nie zniszczyła.
Nie, myślę, że to się nie wydarzy.
Dobra, już możesz otwierać.
Złoty!
Mhm, złoty kolor. Uuu.
Uuu.
Nawet go nie sprawdzałem. Co ty na to?
Ściągać?
No, jest twój, także możesz ściągać.
Aż mi szkoda.
<laughs> To tak jak mi w sumie. A można go odpalić od razu? Czy trzeba go podładować? Pokaż go.
A ja z tyłu jest taki matowy?
Matowy, przepiękny, złoty kolor.
Nie, dobra, bo ja nie wiem, co ja mam powiedzieć, bo mi się ręce trzęsą.
Nie, dobra, dobra. Spokojnie, możesz go odpalić. Zobaczmy, czy przede wszystkim działa, bo to jest najważniejsze. Bo jak nie, to wiadomo.
A gdzie?
Pocieszysz się trochę później, bo to oddanie, ale mam nadzieję, że będzie działał choć.
Ta, do oddania.
No to jest złośliwość rzeczy martwych i tak się zdarza. Chociaż z naszym szczęściem wydaje mi się, że wszystko powinno być ok.
On ma takie same te guziki? O.
O, dzień dobry. Pokaż w ogóle swój telefon, którego używasz kupę czasu.
A akurat tutaj mam coś tu plumka.
To jest iPhone Asi, możesz go pokazać w ogóle z tyłu, bo on jest bardzo osiem plus.
osiem plus.
Jest bardzo zadbany i tak jak mówię, Asia go miała od dwa tysiące...
Ja sobie kupiłam, ja sobie dbałam.
No. Przepiękny, zadbany, ale masz coś nowego. Mam nadzieję, że się cieszysz.
No bardzo.
No, bo tu już co wysiadało? Chyba mikrofon, nie?
No głośnik nie było mnie słychać i aparat już tak słabo.
Mhm. No, super, bardzo się cieszę, że jesteś zadowolona. No i co, moi drodzy, to właściwie tyle tego filmu. Mam nadzieję, że jesteś zadowolona.
Zestresowana, zadowolona i nie wiem jeszcze jaka.
Ale uważam, że naprawdę zasłużyłeś po tylu latach dbania o telefon.
Dziękuję bardzo. I wam dziękuję za lajki.
No, także pod tym filmem nie zostawiajcie, nie róbmy żadnych dodatków.
A pod tym jak będzie
No i moi drodzy, to tyle. Bardzo dziękuję serdecznie.
mikrofon.
Dzień dobry. Jest dobrze, udało się. Nigdy czegoś takiego nie nagrywałem, bo są ciężkie filmy. Ja aż się dziwię twórcom, którzy ciągle...
A ja nigdy nie miałam takiej niespodzianki, że musiałam kogoś nagrywać. I się...
O, już bez przesady. Pójdziemy na jakąś, coś sobie, jakąś kolację zorganizujemy.
Zrobię zdjęcie.
Z tej kolacji.
Tak.
Okej, to wpadajcie przy okazji na Instagram do Asi, bo pewnie będziesz coś dodawać, jakieś bumerangi.
Na pewno teraz będzie jakość.
No, także zostawiajcie polubienia, jeżeli chcecie więcej. E, no to wiecie, co robić. Wszystkiego dobrego dla was. E, i żeby prezencik się sprawdzał. Proszę bardzo, jeszcze różyczkę. I codziennie teraz po jednej. No, to tyle. Na razie, pa.